Różne są zagrożenia. Teraz zagrożenia nie ze strony wnuczka, a policji.
Święty Krzysztofie, patronie kierowców, takiej jazdy to jeszcze nie miałam. A wszystko przez to moje dobre serce. Chciałam dobrze i wyszło jak zawsze. Pomyślałam, jadę do Kalisza, zabiorę ze sobą wnuków. No niech kawał pięknego świata wreszcie zobaczą, nie? No i się zaczęło. Oni są w ogóle jacyś dziwni od początku. Bliźniacy, jeden rok starszy od drugiego. Dariusz urodził się w Sylwestra 23:57, ale Mariusz to już w Nowy Rok 009. Już sam ten fakt wprowadził takie zamieszanie w rodzinie, że głowa mała. Ale najgorsze to to, że od początku nie idzie ich rozróżnić. Nawet moja córka, ich biedna matka, ma z tym problemy, że o ojcu to już nawet nie wspomnę. Mówię więc, chłopaki, jedziemy, niech sobie mamusia chociaż przez chwilę w jeden punkt popatrzy. No i dobrze, ruszyliśmy. Po chwili Darek się odzywa: babciu, masz więcej niż 50. No, wiem to, wnusiu kochany, jakby nie od dzisiaj, nie? Po chwili Mariuszek, drugi mądrala, swoje 3 grosze. Babciu, 60 ci stuknęła. No bezczelne te dzieciaki, takie dociekliwe, mówię, cicho mi tam z tyłu, babcia prowadzi i denerwować się nie może. Faktycznie chwilę był spokój. Drzewa, budynki tak śmigały coraz prędzej za szybą. Jak już osiągnęłam ten pełen błogostan, znany tylko kierowcom, nagle z krzaków wyskakuje takich dwóch przystojnych. Jeden z lizakiem, drugi z suszarką. Najwyraźniej czegoś przestraszyli. Zwłaszcza ten z lizakiem. Wymachuje nim energicznie, dając do zrozumienia, że ten z suszarką czegoś się najwyraźniej boi. No cóż, panowie w niebezpieczeństwie. Więc z piskiem opon zjeżdżam na pobocze. Podchodzi lizakowy, puk, puk, dzz, i grzecznie pytam, co się stało, synku? A on na mnie, on nie jest żadnym synkiem, on jest funkcjonariuszem. Dariusz, Mariusz, funkcjonariusz, no też ci ładnie dali na imię, ale o co chodzi? Tymczasem ten z suszarką coś mu tam do ucha szepcze, pucha to w tą suszarkę, to w głowę, mu tu sugerował, że z moją fryzurą coś nie tak, ale prosto od fryzjera. A lizakowy umiał się znaleźć i mówi, przyznaję pani 10 punktów. A na ile możliwych? A na 10. O, to dobra wiadomość. Myślę, to jeszcze nie jest ze mną tak źle w takim razie. No.
Niby on taki sympatyczny, miły, a już mi wali z grubej rury. Pani przekroczyła 70. A czy to grzech, młody człowieku? Ja się czuję jeszcze całkiem żyrawo. Dlaczego taka dyskryminacja? Nie rozumiem. A ten dalej brnie. Pani zapłaci mandat 500 złotych. No tego to już mi było za dużo. To ja mam płacić mandat za to, że się dobrze trzymam. No to już przesada. Wysiadłam z tego samochodu, ale to widzicie, obcasy wysokie, pobocze szutrowe, więc się zachwiałam, oparłam o maskę, a suszarkowy krzyczy: piła! Ja piła? No co najwyżej siekiera, tak czasami zięć o mnie powie, ale to tylko wtedy, jak myśli, że nie słyszę. I to już prawie zięć jak rodzina. O, lizakowy, proszę dmuchnąć w alkomat. Mi. Robię co mogę. Płuca wytężam, wyprężam, a tu nic. Mówię, niech pan sam spróbuje, bo ja nie dam rady. Lizakowy alkomat ujął, oburącz do ust przycisnął, wzdął policzki jak banie, w oczach krwią zabłysnął i mrugnęłam tylko na tych swoich wnuków, jak wryci stanęli przede mną w postawie zasadniczej i mówię, cóż, mój miły panie, kto tutaj widzi podwójnie? Zamurował ich, zgłupieli i tak ich zostawiłam. A do chłopaka tylko kiemliczek, chodu. Wskoczyliśmy do samochodu, pasy, gaz, rura, ziup, i tyle nas widzieli. I bardzo dobrze, jeszcze tam stoją lizakowy z alkomatem w zębach i ten drugi tylko czapkę z głowy zdjął i suszarkę sobie do skroni przyłożył. I bardzo dobrze, i mają nauczkę. Nie należy wypominać lat dojrzałej kobiecie za kierownicą. No a już zwłaszcza w terenie zabudowanym.
Proszę Państwa, ja tylko chciałam tutaj zwrócić uwagę wszystkich, że są to wspaniali ludzie, ale po tekstach, które wykonali, widać, że skończyli bardzo dobre licea. Na tym to polega. Ponieważ jest i literatura, ja nie wiem, kto z młodych wiedziałby o stepach akermańskich, a tu tak lekko przechodzi, prawda? Na tym to polega. Naszym nauczycielom naprawdę i pilnujmy, żeby młodzież trochę do literatury, do kultury naszej po prostu trafiała. To jest bardzo ważne. Dlatego takie wielkie święto, utwory przez nich napisane.
Naprawdę jest to wzruszające. A pani jest inżynierem, kochani. Wiadomo, że występowała chyba w Pinesce, bo to był architektów. Naprawdę widać, że ma opanowanie estradowe literatury, ponieważ zaczynała pierwszy teatr w pierwszej klasie szkoły podstawowej, bo to był pierwszy teatr, kochani. Bo to wszystko widać, nie trzeba chodzić, tylko widać, bo szkoła i klasa wyglądała w ten sposób, że trzeba było pójść do tablicy i przedstawić problemy czy wypowiedź. A teraz tego nie ma, tylko są testy. Tak, nie, tak, nie, tak, nie. A co ty wiesz? Nic nie wiem. Tak, nie, tak, nie, tak, nie, tak.
To jest, szanowni państwo, właśnie to, tak wybitna aktorka jak pani Emilia ocenia każdy taki występ pod kątem warsztatu artystycznego i to jest bardzo, bardzo także ważne. Serdecznie dziękujemy naszym artystom z Uniwersytetu Trzeciego Wieku w Ostrowie Wielkopolskim.